Siemanko mordeczki, witam was w kolejnym Tomoden vlogu. Zaczynamy przed moją konsolą, a to dlatego, że właśnie teraz wrzucam kolejny odcinek Zagrajmy w GTA 5. Tak jest, z okazji 10. rocznicy GTA 5 i z okazji oczywiście premiery pierwszego trailera do GTA 6 nagrywam właśnie GTA 5. Mimo że to stara gra, 10 lat ma. Kto lubi GTA, to każdy w nią grał, ale to jest mój let's play. A poza tym ja to traktuję też trochę jako terapię, więc no cóż, to mi bardzo pomaga. Z okiem już trochę lepiej. A dzisiaj idę na poniedziałkowy, przedświąteczny przegląd lumpeksów. Tylko tak naprawdę tutaj jeden na pewno ma dostawę dzisiaj. Jest to Lumpeks Tobi u Marcina i Ani Pocheciów, do którego zapraszam na Żeromskiego oczywiście, w Starachowicach. Dzisiaj też inny ma, Lumpeks ma dzisiaj dostawę, ten na Miodowej, ale nie chce mi się kurde tam śmigać. O nie, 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 nie. Za daleko by było. A jeszcze kupuję schabik, bo będę piekł. A właściwie razem z mamą będziemy piekli pieczeń schabową. Tak, schabik będzie pieczyste. Może nagramy, może nie, zobaczymy, kto to wie. Ale mordeczki, jeszcze oczywiście tak jak obiecałem, będzie vlog z Kielc. Z kieleckiego jarmarku świątecznego. Jest aż do soboty, do 23 grudnia zdążę. Także ruszam zaraz w miasto, a póki co jeszcze chlebek bananowy z nutellą. No i mordeczki, już jestem na dzielni. Jak słychać, ptaki się rozćwierkały. No i cóż, idę teraz oczywiście do Lumpeksu Tobi. Tutaj na Żeromkę. Widziałem, że są naprawdę fajne ciuchy, nie tylko męskie, ale i damskie. Bo oczywiście co tydzień W tym lumpeksie, w Tobim dodają foty. Codziennie w niedzielę jest post, co będzie w poniedziałek dostępne. Proste. A jak widzicie, dzisiaj czapeczka nowa, chociaż już troszeczkę przeze mnie używana. W Sinsayu kupiłem za 13 zł. No i mordeczki jestem, zobaczcie. Taki fajny szaliczek damski. Fajna kurteczka. Jeszcze fajna katana, zobaczcie. Pull and Bear. Rozmiar 40. O, taka fajna kurteczka. Bardzo fajne damskie buty. I to jest oczywiście tutaj lumpeks Tobi. Proszę bardzo, znajduje się tutaj przy ulicy Żeromskiego. Dzisiaj czynne do 16:30, więc jak to wrzucę, to już prawdopodobnie będzie zamknięte, ale we wtorek możecie sobie przyjść, albo w pozostałe dni. Także wbijamy do środka. Pierdol. No i mordeczki, proszę bardzo, jestem teraz już w środku. Tutaj takie bardzo ładne buty damskie. Tam oczywiście przechadza się Marcin. A tutaj zobaczcie jeszcze akurat bardzo ładne torebki. Oczywiście Ania na zapleczu jest. A nie tutaj, zobaczcie. Nie. Okej, mordeczki, już jestem w środku. Właściciele teraz są na zapleczu, ale już mam tutaj jedną perełkę i jedną trochę mniejszą perełkę. A raczej sztuczną perełkę. Zobaczcie, prawdziwa perełka. Prawdziwa z Lacoste'a. Naszyweczka tutaj też jest bardzo dobry wykon. Rozmiar L, czyli nie moje. Jakieś 3 razy za małe. No, ale patrzcie tutaj. To jest fake. Zobaczcie tutaj, jak wygląda ta naszywka. Bardzo dokładna. A tutaj, zobaczcie, tutaj krokodyl nie ma na przykład źrenicy. A tutaj, zobaczcie, jest źrenica oka. Ale to jest najważniejsze.
Made in Turkey. Tak, wiskoza i lycra, ale to na pewno jest fake. Także już wiecie, jak odróżnić prawdziwą koszulkę od podróby. Zresztą zobaczcie, nie wiem, czy to będzie tak widać, ale to się różni kolorystycznie. Tutaj jest taka głęboka czerń, a tutaj taki, powiedziałbym, bardziej, tu jest bardziej grafitowa. Więc to się różni i też na dotyk, jak się pomaca, tutaj jest o wiele lepsza tkanina. Okej, mordeczki, patrzcie na to. Nie wiem, jaka to w ogóle może być marka, ale mam nadzieję, że będzie pasować na mnie. <laughs> Czarne kłaki. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Czapka z peruką. Aż się muszę przejrzeć. <laughs> No bez jaj. Wyglądam, nie wiem, jak Johnny Silverhand chyba. A tu proszę bardzo, mordeczki, na rondzie Solidarności. Już oczywiście choinka. A macie tutaj też widok oczywiście na szkołę podstawową numer 12, gdzie też oczywiście wynajmuje szkoła Żak od nich salę. Między innymi tutaj mam BHP w tej szkole. A teraz idziemy tutaj, do tego małego lumpeksiku. Już jestem w środku tutaj w lumpeksie Tani Ciuszek i patrzcie, taki mały, fajny chłopięcy sweterek, jak widzicie, z kapturem. A tutaj też chłopięca kurteczka lotnicza. Bardzo fajne. A teraz przejdźmy się bardziej na dział męski. Już widzę fajny zimowy właśnie sweter. Zaraz wam pokażę, jaki to rozmiar. Ok, marka TCM, rozmiar L, czyli na pewno nie na mnie. Tu jeszcze taki fajny sweterek. Zobaczmy, co to jest za rozmiar M. Bluza Adidasa. Wydaje się oryginalna. Rozmiarówka. No właśnie. Gdzie tu mamy rozmiarówkę? Moment. Jest. SK.
Kolejny fajny sweterek, trochę ściorany. A, zobaczcie. Rozpinane, czyli jakiś chyba demobil. Taka bluza, rozmiar L. Fajna marynarka. Polska. Kolejna marynarka, taka już bardziej bym powiedział. Zobaczcie, fakturę ma taką właśnie prążkowaną i coś tak po prostu jakby świeciła. Niestety nie widzę tutaj metki. A nie, jest 48 176. A tu mamy cały garnitur. Tylko niestety nie widzę żadnej rozmiarówki. Okej, czyli tak naprawdę to jest prawdopodobnie jeszcze z czasów komuny, bo zobaczcie, Made in Germany DDR, czyli po naszemu NRD. Tak, to musi być akurat jakaś NRD-owska, jakiś NRD-owski garniak. A tu już się zaczynają chyba, a przynajmniej to chyba, nie, na pewno to jest damskie. Ale zobaczcie. Bershka, SK. Całkiem ładne. Tutaj mamy z Marks & Spencer taki fajny sweterek. Tutaj taka kurteczka. A tu mamy Skapal w rozmiarze 46-48. Taką kurteczkę. Oczywiście się w taką nie zmieszczę. To jest jasne. Z House'a MK. Fajna kurtka. Dość mała, jak na moje oko, ale chyba wojskowa. Niestety nie widzę rozmiarówki. A zobaczcie tutaj jeszcze. Wśród pluszaków znalazłem, nie wiem, czy to nie jest przypadkiem Sid Leniwiec z epoki lodowcowej. Jeszcze zobaczcie. Tutaj takie pluszaczki. O, taki fajny misio. A tutaj?
Co to właściwie jest to? Buty. Buty? Takie. A, myślałem, że to jakaś czapka, bo to takie puchate. Mhm. No i mordeczki, jestem już w lumpeksie Batpol. Tutaj przy Alei Armii Krajowej. Jak widzicie, bardzo ładna tutaj właśnie girlanda. Dzisiaj wyprzedaż. Jutro będzie nowy towar. A nagrywam to w poniedziałek. A tutaj mamy bardzo fajną dziecięcą czapeczkę z Lordem Vaderem. Zobaczcie, jeszcze takie fajne rękawice, prawdopodobnie narciarskie. Zobaczcie też na tą czapałkę. Nie wiem, czy to jest dziecięca, czy to dla dorosłych, ale bardzo fajna. Aha, no i jeszcze uszaneczka. Vikersund. Naprawdę bardzo fajne. O, jeszcze jedna uszanka. A tutaj, proszę bardzo, zobaczcie, taka koszuleczka. Sir Oliver. Rozmiar MK. Naprawdę fajna. Tylko oczywiście nie na mnie. A teraz, mordeczki, jestem już tutaj. Właśnie koło hydraulicznego sklepu. A tutaj oczywiście mamy malinkę, gdzie się udam na obiad. Ale zjem to, co już jadłem. Jeśli mają nadal karkówkę. A później oczywiście idę do Stokrotki na zakupy. Pierdut. I proszę bardzo, pierwsza koszuleczka z Everlasta, tylko że XL-ka oczywiście nie na mnie. To oczywiście muszę szukać dalej, ale może ktoś z Was się skusi. Bardzo dobry stan. Wygląda na oryginał. A tutaj mamy jeszcze koszuleczkę Nike. Jak widzicie Air Max, czyli to jest związana oczywiście z modelem butów. Tutaj oczywiście mamy w tym koszu mamy też zabawki. Na przykład takiego oto pingwina. Aha, czyli ma akurat, jest na baterię. Dobra. O! Jeden ze słodziaków. A ta koszulka ma rozmiar L. Także jak macie taki numer albo mniejszy, Niewiele mniejszy, możecie rozważyć kupno takiej koszulki. Pierdut. No i mordeczki, po obiadku nie miałem za bardzo jak nagrywać, bo akurat spotkałem kumpla Dawida z Fit and Gym. No i dowiedziałem się, że Dawid od lutego przenosi się do Galerii X przy Piłsudskiego w Starachowicach. Także jak chcecie na siłkę, jak chcecie po suple, no to już wiecie, gdzie uderzać. Póki co jeszcze w galerii na Skarpie. Pierdut. Mordeczki, jestem teraz w Rossmannie, tutaj koło Stokrotki. Zobaczcie, XL, L, 2XL. No, w moim rozmiarze nie ma. M i XL. Są jeszcze dziecięce sweterki. Chyba takie same. Jeszcze. O! Zobaczcie, akurat takie zestawy prezentowe. A to zaraz tutaj właśnie koło właśnie tego działu, gdzie między innymi tutaj są oczywiście szlifierki do stóp. Tak. To akurat może zarysować kamień. A tutaj zobaczcie, o, na przykład taki komplecik niemowlęcy, skarpetki, śliniaczek. <clears throat> Dobre ceny. Zestaw broda i włosy Mikołaja. Fajne czapeczki. Skarpety. A, no i kapcie. Inaczej ciapy. Tutaj zobaczcie, taki termofor mały. Takie większe troszeczkę termoforki. Kurde, i wszystko w bardzo dobrych cenach. A mordeczki tutaj praktycznie w samym przejściu mamy akurat, no na przykład, zobaczcie, takie pudełeczka prezentowe. Tutaj co my mamy? Kokarda prezentowa. No naprawdę fajnie wygląda. No taki krawat na gumce. Wiecie, co o tym myślę. Ale zobaczcie, na przykład taka ściereczka. No fajna taka. Właśnie taka kratka.
Szczerze, na pierwszy rzut oka myślałem, że to szalik, ale nie, to przecież ściereczka kuchenna. Mordeczki, zakupy zrobione. A że już ciemno, no to cóż, oczywiście musi być czołówka. Zresztą tą czołówkę dostałem od mojego przyjaciela Sebiniona, którego już pewnie znacie z poprzednich vlogów. To z nim akurat hajkowałem na dużą hałdę tutaj w Starachowicach. I z nim myłem w Sandomierzu. No i mordeczki, już jestem na chacie. Proszę bardzo, przez świat na fazie, cygańskie osiedle Słowacja jest. Tutaj się prezentuje pięknie moja choinka zrobiona w szkole, oczywiście na diagnostyce terapeutycznej. A tutaj jestem ja, moja skromna mordeczka. Mordeczki, to by było na tyle. Trzymajcie się, wielkie pozdro. Elo, pierdut.